To jedno słowo rzucane w angielskich dyskusjach sprawia, że wszyscy pytają się mnie, skąd tak dobrze znam ten język. I wiem, że mi nie wierzycie. Ponieważ jak już wcześniej to ustaliliśmy, skoro jesteś na tym profilu, to jesteś bystry, jesteś wyjątkowy i oprócz tego jesteś jeszcze spostrzegawczy. I dlatego czasami chcesz powiedzieć, że jakieś A prowadzi albo doprowadziło do jakiegoś B. Więc z pomocą tego słowa ułożymy na przykład zdanie: bezrobocie prowadzi do kryzysu albo twoje czepianie się mnie doprowadzi do hospitalizacji. Tym czasownikiem frazalnym jest to lead. Dlatego to pierwsze zdanie to będzie unemployment leads to a crisis. A to drugie zdanie to your picking on me will lead to hospitalization. I zostały trzy takie słowa, które musisz znać, bo na pewno ci ich brakuje, dlatego musisz obserwować ten kanał, oglądać wszystkie moje rolki, komentować, znaleźć mnie na YouTubie, kupić moje koszulki, wiadomo, o co chodzi. Do następnego.